Cześć, ja jestem Madox i witam w kolejnym od... w, w kolejnym. W pierwszym odcinku zagrajmy w różne gry. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę Flappy Bird. Czyli bardzo w miarę z pozoru prostą grę, ale jak rzeczywiście się w nią gra, to jest masakra. No to dobra, to zaczynajmy. Jak widać, lecimy sobie takim ptaszkiem, takie fajne dźwięczki wydaje. I nie, i nie możemy... I nie możemy właśnie dotknąć tych kominów. No to dobra, no to, no to lecimy. O, o. No właśnie. Wystarczy tylko lekko dotknąć i normalnie koniec gry. Mm, dlaczego to takie trudne? Ja naprawdę nie umiem w to grać. Dlaczego to jest tak nisko? Ja nie lubię takich niskich, ja nie lubię w tą grę. Ale, ale postanowiłem ją zaprezentować, bo wiem, że to teraz dużo, każdy ją teraz nagrywa, no, no to większość przynajmniej nagrała z jedn-, po jednym odcinku, tak, tego. No ja też, no, no podjąłem się tego, żeby to nagrać. Choć wiem, że to jest naprawdę bardzo trudne, bo ta gra jest nieziemsko taka denerwująca, że normalnie. O, idzie dobrze. Już idzie dobrze. jedenaście. I musiało, musiało to być. Już tak daleko zaszedłem. To jest chyba mój najdalszy rekord. Bo parę razy grałem w tą... Parę razy grałem w tą gierkę, zanim zacząłem nagrywać, żeby zobaczyć, co to jest. Więc stwierdziłem, że warto ją nagrać. I jak widać, już się zaczynam denerwować tą grą. Bo ona jest nieziemsko denerwująca. Proszę, tylko do, do piętnastu punktów bym chciał. Yy, już nagrywam to po raz nie wiem który, bo za każdym razem albo mi się coś z obrazem działo, albo znowu dźwięk mi się nie nagrywał, albo jeszcze miałem jakieś inne problemy. I już nagrywam to po raz nie wiem który i myślę, że tym razem w końcu mi się to uda. Już nagra mi płynnie dźwięk, bo naprawdę nie chcę mi się robić cięć i sprawdzać, czy się wszystko dobrze nagrywa.
No ale naprawdę, nie możemy przejść chociaż do pięciu punktów. Czy, na, czy to jest naprawdę aż tak zbyt wiele, jak na mnie? No, naprawdę. Leciutko, tylko leciutko tknąłem, a ten ptak już musi spadać. Tylko mnie zastanawia, czego te kominy są bardziej takie realistyczne. Znaczy no realistyczne, takie bardziej... Takie... Jakby to powiedzieć, wyokrąglone. A ten ptak jest taki kwadraciak. Tak jest... No sukces, do pięciu doszedłem. Mój rekord to... Naprawdę, dolecimy do piętnastu i kończę to. Nie będę się niepotrzebnie stresował, bo to sensu nie ma. Uwierzcie, naprawdę. To nie będzie jakiś zbytnio długi odcinek, nawet jak do tych piętnastu... Znaczy, no nie będzie to zbytnio długi odcinek, bo to nie ma sensu nagrywać takich długich. Bo każdy... No powiem tak, jak każdy, kto sobie chce zagrać, niech zagra sobie w tą grę. Link, link do tej gry znajdziecie oczywiście w opisie. Niech każdy spr- spróbuje. I, i napiszcie mi w komentarzach, do, do którego piętra ście doszli. Czy doszliście dalej ode mnie? No, dlaczego? Przecież ja nawet nie dotknąłem tego. Dlaczego to mnie tak karze? No dlaczego? Ja się pytam, dlaczego? Czy ja tak zbyt wiele proszę? Tylko do piętnastego piętra. Jak niektórzy, prze-, jak nie, jak większość przychodzi, to już da radę do setnego. To ja by tylko proszę do piętnastego piętra. Nie, do dziesiątego i kończymy to. Ja już nawet nie mogę dać jej do tego, do pierwszego. Bo ja na pierwszym już... No o, proszę bardzo. Score zero. Jeżeli ja jednego punkta przynajmniej mógł zdobyć, to już jest normalnie bida. Taka bida. Takie beztalencie kompletne jest u mnie. Takie bida, bida. O. Nie no.
Naprawdę. Czy ja zbyt wiele proszę? Dzisiaj powinien też na, dzisiaj też powinienem nagrać mm, gierkę World of Tanks. I najprawdopodobniej to zrobię i najprawdopodobniej wrzucę oby, obydwa te filmiki. Flappy Bird oraz w, y, World of Tanks. No, żeby jakoś było trochę tych więcej filmików. Żebyście mieli co tam oglądać. I piszcie może też w komentarzach, z, z czego chcielibyście zobaczyć jakieś filmiki. Zaproponujcie. Co chcielibyście... Dobra. Już nie będę się więcej denerwował, bo to gra jest dla mnie za ciężka. Na przykład. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnego, w którym się, jak mówię, najprawdopodobniej będę World of Tanks nagrywał. To się w nim zobaczymy. Także trzymajcie się i cześć!